Ty kręcisz, czy...
Kręcę.
I tak nie zasłaniaj. O, jesteś.
No dziewczyny, uśmiechy ładne.
Oczywiście te wszystkie płyty, które tam są, to są oryginalne, tylko jest to przegrane, żeby się za bardzo nie rysowały.
Nie wiem, gdzie pokarmić.
Co? Nie wiem, gdzie pokarmić. Pokarmisz już tutaj.
Coś na początku imprezy strasznie nieruchliwi wszyscy są.
Pokarmisz na stole.
A, tu Wojtka prezencik.
P O, Platforma Obywatelska.
Gdzie on jest?
Przemka nie będzie.
A tu jest.
Czemu? Nie wiem. Mówili, że go nie będzie. Na sto procent. No dobra. Szkoda. To kręci teraz?
Ada jeszcze płytkę strzeliła, ale podobno nie mamy.
Wojtek, ktoś ma jeszcze przyjść?
Nie.
Proszę? Ktoś ma jeszcze przyjść?
Co?
Ktoś ma jeszcze przyjść?
Nie policzyłem.
Policz. Bo jak nie, to dasz radę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Przemek, Bartek.
Bartka i Przemka nie będzie. Przypałki nie będzie i nie będzie Marleny.
Czemu?
Bo one są inne.
Przepałka. Przepała.
Kojarzyłem, że
A, ta pierwsza odważna, która coś wzięła.
Co?
To ma dwanaście i jeden megapiksela, więc wszystko będzie widać.
A pan mówi,
Co?
ona wie bez tlenu.
Nie, Wojtek nie mi.
O, to będzie w internecie, to będzie w internecie, lepiej pokazuj twarz.
Ej, Wojtek!
Tego nie wytnę, tego nie wytnę, a Martynka?
Możesz przestać kręcić?
Mogę? Zaczekaj szampana. Ja wystrzelam oczywiście.
Wojtek, mam do ciebie prośbę.
Co ty mi tam włączasz?
Trzymaj to.
Wiem na temat.
No ona nas długo prezentowała z Kamilem. No jak żeśmy poszli do Urbana robić no, ona, ona mówi do no taką no, no, ona taką, a ty chcecie
No, Co? Mam. Ja mówię, to mi gumka.